Mamo, proszę, pomóż mi się nauczyć, jak poznawać biologię.
Synku, nie pamiętam.
Ty dasz radę! Proszę!
No dobrze.
W piątek mam sprawdzian. Dasz radę?
No dobrze. Jak poznawać biologię? Biologia to taka bardzo ciekawa dziedzina. Głównymi źródłami wiedzy biologicznej, synku mój kochany, są obserwacje. Możemy obserwować przyrodę. Możemy się jej przyglądać, możemy się przyglądać zwierzętom, różnym organizmom, procesom albo na przykład kiełkowaniu jakichś roślin. Ale kiedy obserwujemy przyrodę, możemy się tylko przyglądać. Nie wolno nam wpływać na przebieg obserwacji. Ale gdybyśmy chcieli wpływać na przebieg obserwacji, to wówczas też poznajemy biologię, ale wtedy przeprowadzamy doświadczenie. I to jest drugie główne źródło wiedzy biologicznej – doświadczenia. Wtedy, kiedy zmieniamy chociaż jeden czynnik wpływający na badany organizm albo proces. Doświadczenie też ma swoje dwa rodzaje: próbę badawczą i próbę kontrolną. Wtedy, kiedy w doświadczeniu nic nie zmieniamy, nie zmieniamy żadnego czynnika, to mamy do czynienia z próbą kontrolną. Ale jeżeli chcemy coś zbadać, to taki zestaw, który zmieniamy jeden wybrany czynnik, nazywamy próbą badawczą. Pamiętasz, jak hodowałeś rzeżuszkę? Miałeś dwa zestawy. Jeden zestaw, próba kontrolna. Chciałeś sobie zbadać, czy słońce ma wpływ na rozwój rzeżuchy. I do pewnego momentu na dwóch spodkach rzeżuszka rosła tak samo. Ale jak ci urosła na prawie 2 cm, to jeden przykryłeś pudełeczkiem. I ten, który przykryłeś pudełeczkiem, to była próba badawcza. A ten, z którym nic nie robiłeś, tylko dalej sobie rosło na spodku, to była próba kontrolna. Kiedy poznajemy biologię, stosujemy metody naukowe, czyli sposób na uzyskiwanie informacji, które nasuwają się w wyniku obserwacji. Metoda naukowa ma również swoje etapy. Od czego się zaczyna? Wszystko zaczyna się od obserwacji. Najpierw zauważamy jakieś ciekawe zjawisko. Później formułujemy problem badawczy, czyli takie pytanie, na które chcemy znaleźć odpowiedź w trakcie doświadczenia. Później stawiamy hipotezę, czyli zakładamy jedno z możliwych odpowiedzi na pytanie, które sformułowaliśmy w problemie badawczym. Później przeprowadzamy doświadczenie Potem obserwujemy to, co nam wyszło i analizujemy wyniki, a na koniec musimy sformułować wnioski. I na tym to wszystko polega. Oprócz obserwacji i doświadczeń mamy jeszcze inne źródła wiedzy biologicznej. Mogą to być jakieś zajęcia w terenie, możemy oglądać różne atlasy, możemy chodzić na ciekawe wycieczki, możemy czytać i oglądać książki, czasopisma popularno-naukowe, jakieś filmy przyrodnicze, których jest bardzo dużo w telewizji, są specjalne kanały nawet do tego, albo na przykład oglądać edukacyjne strony internetowe. Jednak badacz, taki dobry, musi mieć swoje cechy. Na pewno musi mieć szacunek do przyrody, nie może jej niszczyć, ale też mieć wielką chęć i gotowość poznawania jej. Musi być ostrożny, bo przeprowadzenie niektórych obserwacji albo doświadczeń może być troszeczkę niebezpieczne. Musi być też cierpliwy, bo niektóre obserwacje wcale nie są, nie wszystko można zaobserwować od razu. Na wszystko potrzebny jest czas. Musi być też systematyczny i rzetelny, później uczciwie zapisywać wnioski. Czy teraz jest troszeczkę jaśniej?